Dzisiaj po mojej prawicy prezes F E N Paweł Jóźwiak,
Dobry wieczór, witam wszystkich serdecznie.
a po mojej lewicy Jacek Murański.
Zawsze po właściwej stronie.
Witam, witam wszystkich Państwa.
Tylko powiedzieć do, do Najmanowi, ty się biłeś z jakimś Jóźwiakiem, weź zobacz tak z tańculą, tak jak ja walczyłem, to zobaczysz, jaki ty mi szacunek okazałeś. To tak się kolegę traktuje? Ja nigdy, nigdy nie powiedziałem, że ktoś wygrał z jakimś ogórkiem murańskim. Nigdy w życiu cię nie obraziłem. I od tamtej pory rzeczywiście zmieniłem narrację i przestaliśmy być kolegami. Aczkolwiek show...
Dużo ci, dużo ci brakuje, Jóźwiak Paweł, żeby, żeby się wyprzeć znajomości i kolegi.
Pocz...
Bardzo dużo ci, bardzo dużo ci brakuje.
Murański Jacek, jak nie okazałeś mi szacunku w sposób publiczny, ja zawsze cię szanowałem, się dobrze o tobie wypowiadałem, no to sorry. Aczkolwiek ja, ja nie mogę kontynuować?
Aha, aż, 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 aż do czasu, kiedy powiedziałem Najmanowi, ty śmieszny jesteś, ty, ale ty wierzysz w to, wierzysz w to, co mówisz?
No ale jak się, to mnie, mnie to zabolało, mnie to, za, mnie to zabolało, że tak, że tak powiedziałeś, no sorry.
Dobra, dobra, no. I co dalej?
I od tamtej pory zacząłem cię delikatnie zaczepiać. W żaden sposób cię nie obraziłem, nie przekroczyłem żadnych granic, chyba że słowo stary fragles jest dla ciebie obraźliwe. A to moim zdaniem stary fragles to, to jest śmieszne. Ja bym się na ciebie w życiu nie obraził o jakieś tam zęby bułgarskie, tureckie. Show ma swoje potrzeby, freak fight ma swoje potrzeby, ja to wszystko rozumiem, nie byłoby problemu. Wkurwiłem się dopiero wtedy, kiedy zacząłeś zaczepiać granice, które się nie przekracza, czyli nie zaczepia się rodziny, nie zaczepia się kobiet i tak dalej.
Jakie?
Po co gadałeś na temat mojej kobiety w wywiadzie dla Michała Murański Jacek?
Konkretnie. Jóźwiak Paweł, a co takiego? A co takiego?
No to ty się pochwal, co powiedziałeś.
Na pytanie, na pytanie dziennikarza o wejście e, pani Kokocińskiej e, i wsparcie Pawła Jóźwiaka po walce z Najmanem, będąc przekonanym, że zrobiła to między rundami, nie po zakończeniu walki, i że faktycznie udzielała wsparcia swojemu partnerowi, a nie nabijała się z niego, odpowiedziałem, powiedziałem, że jest to wzór sycylijskiej kobiety, wzór kobiety do naśladowania. To jest dokładny cytat. I że widać wyraźnie, że ta panna będzie z Pawłem Jóźwiakiem do ostatniego euro. To jest dokładny cytat.
No właśnie, o prosto, prosto. I to jest ładne, co, co to gadasz?
Wszystko.
Syna Mateusza świętej pamięci jeszcze mieszasz w sprawy? Ja bym nie śmiał nawet powiedzieć z uwagi szacunku dla twojego syna, bo był moim kolegą. Ja to rozumiem, jak wielka tragedia cię spotkała. Jestem na tyle osobą wychowaną z wyczuciem. Nigdy w życiu bym nie poruszył tematu Mateusza, rozumiesz? I nigdy bym nie powiedział o jakiejś żałobie czy coś.
To już do rzeczy.
To była dygresja zupełnie inna.
Nie wycieraj sobie gęby moim dzieckiem! Bydlaku, siedziałeś z Matysiakiem na jednej ławce! Z Matysiakiem!
Co ty gadasz za rzeczy?
Z Matysiakiem, który tydzień, tydzień z radości po śmierci mojego dziecka zamówił sobie szczękę i pozował.
Ty, ty, ty jesteś chory.
Jebać Murana!
Jesteś chory.
Tak radość wyrażał!
Słuchaj, ale nie mieszaj mnie, ale nie mieszaj mnie swój konflikt, nie mieszaj mnie swój konflikt z Matusiakiem, chłopie.
Nie wycieraj sobie gęby moim dzieciakiem! Siedzisz na ławce, nie wiedziałeś koło kogo siedzisz i opowiadacie sobie, płaczesz Matysiakowi w ramię, jaki to jesteś skrzywdzony przez Jacka.
Ja nie mam z tym nic wspólnego, no. Słuchaj, ja nie, ja nie siedzę w waszym konflikcie.
Dalej!
Przyjechał do mnie na galę jako dziennikarz, no.
Twój nowy kolega, do którego się przyjechałeś wyspowiadać, twój nowy kolega Matysiak, Wrzucał, wrzucał, wrzucał obrzydliwe, wrzucał obrzyd, na swoje relacje, wrzucał obrzydliwe materiały, wrzucał, gdzie sugerował, sugerował seks, sug- nie przekrzyczysz mnie, ale dobrze wiesz o tym.
Ale posłuchaj mnie, on nie jest żadnym moim nowym kolegą, nie? Jacek, weź się uspokój, weź sobie jakieś proszki. Ale ja tego nie wiem. Ja tego nie wiem, ja tego nie wiem, no. Ale to nie zarzucaj mi czego, to jest z Matysiakiem wyjaśnia, nie ze mną.
Z kim się zadajesz, takim się stajesz.
Co ja mam z tym wspólnego? Ja nie mam nic wspólnego.
Znalazłeś sobie, znalazłeś sobie powiernika, to teraz bierzesz, teraz zbierasz za niego.
Słuchaj.
Do niego się przyjechałeś wyspowiadać.
No ale ja, to on nie jest żadnym moim powiernikiem. Ja to udzielam wywiadu każdemu.
Wrzucał materiały, wrzucał materiały sugerujące mój seks z, mo- z moim świętej pamięci synem. I ty, bydlaku, ty skończony bydlaku, wycierasz sobie gębę moim dzieckiem.
Pierwsze słyszę, ale weź, ale weź mnie nie ubliż, weź, weź stary durniu się zachowuj. Ja, posłuchaj, ja, posłuchaj mnie, ja sobie nikim gęby nie wycieram, nie?
Powiem ci więcej. Ty, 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 ty się wtrąciłeś, wycierasz sobie swoją gębę moim dzieckiem.
Ty jesteś chory? Ty jesteś odklejony.
I ty Zadorę uratowałeś, kiedy przerwałeś Kasjuszowi.
Nie, to on jest odklejony, ja.
Dobrze wiem, co grałeś. U, za, u, uratowałeś Zadorę.
Ja nikogo nie ratowałem, to z szacunku dla pamięci twojego syna przerwałem tą rozmowę.
Jakiego szacunku? Kasjusz miał rację! Kasjusz miał rację, wyświetlając tą sprawę.
Słuchaj, bo o zmarłych się nie mówi publicznie w takim bajzlu, co my teraz jesteśmy, rozumiesz? To jest freak fight, kurwa, to jest show, a to są poważne rzeczy, ży życiowe tragedie, które się powinny z daleka trzymać od takich miejsc.
Kasjusz, Kasjusz słusznie po... Kasjusz słusznie, Kasjusz, Kasjusz słusznie poruszył tą sprawę. I ty, ty fałszywcu, ty fałszywcu, nie wycieraj sobie gęby moim dzieckiem, bo ty nie z uwagi na pamięć Mateusza przerwałeś, tylko chroniłeś swojego zawodnika i swojego ziomka.
No ja ty naprawdę masz coś z deklem. Ja fałszywcu? No nie no. Chłopie, we, weź zapierdalaj do tej choroszczy, to ja, jak, jak, jak najszybciej. Ty jesteś chory, naprawdę.
Zadorę.
Jesteś chory, Jacek, kurwa. Jesteś chory, nie? To zrobiłem z szacunku dla twojego syna, rozumiesz? Bo twój syn mi nic nie zrobił i go szanowałem zawsze. I ja, kurwa, bardzo przeżywałem jego śmierć, tak samo, kurwa, jak jego koledzy, kurwa.
I z szacunku dla Mateusza pojechałeś na, do, na, do niego, na, na, do największego jego hejtera, który, który tak się cieszył z jego śmierci, że sobie na zamówienie szczękę zrobił.
Ale ja nie znam waszych relacji! Ale ja nie znam relacji. Ale ja tego nie wiedziałem nawet, chłopie, ja nie wnikam w wasze...
Nie wiedziałeś! To co ty tu w ogóle robisz, jak ty nie wiedziałeś?
Oczywiście, że nie. A ty jesteś chory, to myślisz, że ja, two...
To w jaką ty grę grasz?
że ja twoich wrogów rozkminiam?
To jaką ty grę grasz?
Jak, ale to jaka gra? Szalony reporter jest dla mnie dziennikarzem, tak jak każdy inny, jak Cichy i dziesięciu innych.
Kim jest? Kim jest?
Dziennikarzem, który cię bije we freak fightach. Dlaczego?
Jeżeli ty sugerujesz, insynuujesz przed całą Polską z tym swoim pomagierem, z Matysiakiem, że ja rzekomo obraziłem twoją pannę, no to właśnie się dowiedzieli wszyscy, jak ja obraziłem twoją pannę, nazywając ją wzorcem sycylijskiej kobiety.
Ty, ale weź się odwal już od tego Matysiaka, bo to nie jest żadny mój pomagier, nie? Słuchaj, kurwa, debilu. Czy ty nie rozumiesz, co powiedziałeś? Ty nie rozumiesz już po polsku?
Nie.
To może po bułgarsku trzeba do ciebie mówić, nie?
Może.
No.
Gdzie tu jest obraza?
Kompletnie, no jest obraza. Ale ja ci nie będę tego tu...
Jóźwiak Paweł, to kiedy bym ją, kiedy bym ją pochwalił?
Cichy, weź, weź wytłumacz, bo nie będę temu durniowi tłumaczył.
Kiedy bym ją pochwalił? Jakbym zasugerował, że ktoś otwiera bramy w burdelu i skoro tu ją obraziłem, to kiedy bym ją pochwalił?
Posłuchaj, mnie se możesz obrażać, bo ja tu jestem.
To kiedy bym ją pochwalił?
Za... Posłuchaj mnie teraz, głąbie kapuściany. Mnie se możesz obrażać ile chcesz, do woli, bo mi za to płacą. Ale nie wciągajmy w to kobiet, okej? Ja twojej kobiety nie tykam, zachowaj jakąś chociaż reszt, resztkę klasy.
O. Pawle, a propos, a propos od dłuższego czasu o Ani, a ja słyszę, że mamy Anię na linii, więc e, witaj, Aniu.
To mordę daj, daj ludziom pogadać, no.
Tak, dzień dobry wszystkim. E, więc e, dwie sprawy. Pana Jacka, dzień dobry panie Jacku.
E, tylko chciałam, żeby pan mi nie przerywał, jak będę mówił. E, miałam bardzo dobry kontakt z Karlą, czyli e, było e, no, dziewczyną świętego Mateusza. E, więc
Świętego? Jeszcze...
Świętej pamięci, dziewczyna wie, że jest zdenerwowana, to już nie łapią za słowo, okej?
jestem zdenerwowana, no dobrze, w każdym razie mieliśmy bardzo dobrą relację. Uważam, że e, niewłaściwie pan mnie osądził. Ja rozumiem, że jestem młoda i można mnie łatwo ocenić, ale ja poczułam się e, bardzo osądzona z góry, że jestem po prostu dziewczyną, która patrzy na pieniądze i dlatego nie ukrywam, że było mi bardzo przykro i doprowadziły pana słowa aż do łez. I dlatego to była moja sprawa, że ja nie chciałam po prostu, żeby to wyszło w wywiadzie, bo nie chciałam być poruszana tutaj e, jakby
No i muszę teraz przerwać. No i Jóźwiak Paweł, twój partner, zrobił wszystko, żeby właśnie o tym teraz rozmawiać. To zrobił ci największą krzywdę w takim razie, jeżeli to słowa o sycylijskiej kobiecie zostały odebrane jako krzywdzące. No to on zrobił wszystko z Tomaszem Matysiakiem,
do ostatniego euro.
Ale nie o sycylijskiej
żeby to,
Do
kobiecie, tylko
żeby to wybrzmiało.
ostatniego euro pan powiedział.
zasugerowałeś, że jest dla, ze mną dla pieniędzy. To nie rób, nie rób tutaj z siebie już po raz kolejny idioty.
Tomasz jednoznaczne.
No, co ty z sycylijską kobietą cię zła? Uraziłeś się, bo zasugerowałeś, że jest ze mną tylko i wyłącznie dla pieniędzy, no.
Uważasz, że pan mnie nie uraził? No ja uważam, ja się poczułam tutaj trochę pokrzywdzona, nie chcę robić siebie ofiary, tylko po prostu uważam, że słowa źle zabrzmiały do ostatniego euro. I tutaj po prostu ja, mnie zrobiło się bardzo przykro, że pan mnie tak ocenił, gdzie naprawdę nigdy tutaj nic złego nie powiedziałam na pana rodzinę, ani na pana nigdy nic złego.
Zobacz, kanali nawet nie stać, żeby przepraszam powiedzieć, że nie musimy za to, że ją uraziłeś.
Za co?
To nie dociera do ciebie, że obraziłeś dziewczynę?
Jeżeli, powtarzam jeszcze raz, jeżeli, jeżeli, jeżeli sformułowanie wzorzec sycylijskiej kobiety jest obraźliwe, to nie wiem, co by było, jakbym miał, jakbym miał, jakbym miał w takim
Mówiąc, ma, mówiąc publicznie, że jest ze mną tylko dla pieniędzy? No. Nie chodzi o wzorzec
Nie chodzi,
razie wyrazić szacunek.
sycylijski, tylko o to, że powiedziałeś, że będzie ze mną do ostatniego euro. Jacek, ty nie rób wszystkich idiotów, wiesz, co chciałeś powiedzieć, to kurwa mać, to naprawdę jesteś aż tak tępy, że tego nie rozumiesz?
chodzi o to samo wyrażenie po prostu. Do ostatniego euro jest jednoznaczne dla wszystkich innych ludzi.
Bo powiedziałem ci, jedyne co ty możesz mi zrobić, to jak zgubię kluczyki, to możesz mi sam, to możesz mi samochód otworzyć.
Jedyne, co ci mogę zrobić, to, mo to, to mogę cię najebać jak szmaty, kurwa, ci rozkurwię w sobotę tak, że będziesz najebany, kurwa, tak jeszcze nigdy nie byłeś.
Ty się nie unoś.
To, no to zobaczysz, stary, stary dziadzie.
Ty, bo w przeciwieństwie do ostatniej sytuacji z twoim koleżką, nie ma tu u mnie ortezy. Jak wystartujesz, to od razu będziesz przeładowany.
No, no dobrze, no.
Drugi raz, drugi raz, drugi raz takiego błędu, drugi raz takiego błędu nie popełnię, że dopuściłem typa, to cię ostrzegam.
Mhm. Słuchaj, na razie, na razie to ty, na razie to ty jeszcze z nikim nie wygrałeś, no.
Jeśli masz jakieś czarne myśli, to od razu będziesz przeładowany.
No.
Drugi raz nie, nie popełnię, bo tak się, tak się już e, skumaliście z tym Najmanem, że wszystkie ci cechy, bo obawiam się, przeszły na ciebie. I to, że ty nie skrytykowałeś Najmana, że gościa no offense z, torte, z ortezą i z rękami założonymi do tyłu uderzył, uderzył, uderzył podczas face to face, walka miała być za kilka tygodni po tym.
No ale jak ty masz ortezę, to, to po co pchasz się do walki? No.
Był tam jeden, nie będę mówił, bo reszty nie znam, jest, był tam na pewno jeden normalny chłopak, Kuba Kubańczyk, który stał obok tej całej sytuacji pół metra.
I widział, po prostu miałem jedną rękę w ortezie, yy, druga, druga, ten, ten wieprz podszedł do mnie po tej sytuacji, coś tam jeszcze brąchał. Z jednej jeszcze, z jednej ręki, którą miałem, z jednej ręki, którą miałem w użyciu, dostał młota bezpośrednio na dziurę, odleciał około półtorej metra i wtedy, i wtedy odczekał taktycznie i wtedy Kubańczyk, wtedy Kubańczyk wbiegł i dopiero...
Jak mu córkę, córkę mu obraziłeś, to się nie dziw, nie? I wte, wtedy się obudziłeś. Kubańczyk uratował Najmana, że Jaca killer spod żabki go nie zabił, tak?
Jeszcze raz, jeszcze raz, powtarzam.
No.
Jedyną wiarygodną osobą co do przebiegu tych wydarzeń jest Kuba Kubańczyk. Tyle mam do powiedzenia.
No, no. Ja ci powiem więcej, powiem ci więcej, kurwa, dziadzie jeden.
To jego nie skrytykowałeś. Co mi powiesz więcej?
Za to, że jego dziecko poruszyłeś, ciągnąłeś do debaty, to powinien ci tą rękę z ortezą połamać.
Co mi powiesz? Jakie dziecko? Brawo! Brawo!
No, i się nie dziw, nie?
Kmiocie, jakie dziecko?
No, weź mi nie ubliżaj normalnie.
Nazwa... Powiedziałem, że Najman, Najman...
No.
A propos, to właśnie to była rozmowa o, y, odnośnie...
No.
Bar...
Tchórzu jeden! I czemu nie wyszedłeś do Najmana, tchórzu, tchórzu jeden?
Odnośnie... Nie, nie, Jóźwiak, nie udawaj, nie noś się tak.
Czemu? Pytaj mu, pytam się mu.
Jóźwiak, nie noś się tak, bo ci żyła pęknie i do walki nie dojdzie.
Pytam się, to odpowiadaj! Pytaj się, ty to odpowiadaj, to do, do, do walki nie dojdzie, cię zaraz tutaj rozpierdolę, kurwa, nie?
Już odpowiadam, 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 odpowiadam. A propos, y, a propos Najmana i tej bzdury o, o, o tym, że rzekomym ataku na dziecko, no kompletna bzdura, kolejna.
No. Tchórzu, kurwa. No, no.
Kłamał na temat Bartka Szuby, kiedy mówił, że, y, powiedział, że rzekomo oszukałem Bartka Szubę. Powiedział coś takiego, dokładnie. Powiedziałem, Najman, ty łżesz rano, wieczorem i w południe. Kiedy otwierasz tą swoją brudną gębę, to łżesz. I nie masz argumentów i strzelasz ciągle ślepakami. To, że Najman to przykleił do siebie i do córki, cóż mi do tego? Gdzie tam jest wplątanie się córki? Co wy na siłę robicie?
No jak to, nie? Oczywiście.
I potem już jest następny klakier, już jak powtarza, obraził dziecko.
No. No to tak, rozmawiałem z Marcinem na ten temat, dlaczego tak mu za skórę zalazłeś.
Obra... Ja ci powiem, to ja ci powiem, bydlaku, na czym to polega. E, od trzech lat, od trzech lat, od trzech lat, od, od trzech...
A ty kogo ty masz kolegów? Ty nawet w ogóle nie masz kolegów, ciebie nawet z klubu pogonili w Trójmieście. Musisz gdzieś po kątach trenować, bo cię wszędzie gonią, kurde. Taka łachudra z ciebie, nie?
Nie było żadnego obrażania.
Boisz się bić w M M A, pajacu, kombinujesz zawsze, kombinujesz przed wszystkimi, tak samo jak kombinowałeś, przed Najmanem się zesrałeś.
I teraz, i teraz do rzeczy. I teraz do rzeczy. Nie, po prostu chcę ci...
Tchórzu, cykorze, kurwa, nie?
Zaraz do tego dojdziemy.
No bij się jak facet w M M A normalnie, nie wymyślasz jakieś dziwne, dziwne, dziwne rzeczy.
Zaraz do tego dojdziemy. Zaraz do tego dojdziemy. A propos tchórzu, cykorze, to teraz tak.
No, no.
To ja cię załatwię tak, jak ty za...
Czemu z Najmanem nie chciałeś?
Tak cię załatwię, jak ty...
Czemu z Najmanem nie chciałeś się bić?
Bo mi dziecko zmarło, głupku! Czego kurwa nie rozumiesz?
Ale z dwoma już chciałeś się bić, debilu!
Czego nie rozumiesz?
Debilu, nie kłam!
Ty skończony przygłupie, hipokryto!
Nie kłam, nie kłam kanali, o tym dzieckiem się nie zasłaniaj cały czas!
Kurwa, no!
Nie wiesz jak było, co ty gadasz za bzdury? Miałeś się bić dwóch na dwóch, dobrze wiesz, kłamczucho!
Wszedłeś na moje miejsce! Ty kur...
Ja wszedłem na twoje miejsce, zgadza się, to jest mój...
Bo mi dziecko zmarło!
Wcześniej nie chciałeś się bić. Ja nie mówię o sytuacji po śmierci Mateusza.
O czym mówisz?
Wcześniej się wycofałeś z pojedynku.
Z jakiego?
No z pojedynku z Najmanem.
Gdzie?
Proponowałeś walkę dwóch na dwóch. A co nie?
Federacja wymyśliła walkę formułę dwóch na dwóch.
No, no tak. Federacja wymyśliła.
Federacja High League wymyśliła walkę dwóch na dwóch.
Mhm. Federacja pozbyła się najbardziej hitowego zestawienia, na które wszystkie czekają.
Ale powiem ci więcej, nie byłoby w marcu ani walki dwóch na dwóch, ani jeden na jeden.
No.
Tego nie wiesz też?
O Matysiaku nie wiesz, że żył pamięć mojego dziecka.
Ale nie krzycz, weź się nie drzyj, kurwa, weź, weź do...
O tym też, że moje dziecko zmarło, dlatego się z walki wycofałem, też nie wiesz!
Ale co ty tym dzieckiem tak się cały czas... O tym wiem, o tym nie mówię, mówię o tym, co było wcześniej, no.
A o tym wiesz, a o tym nie mówisz, a, a.
O tym mówię, o tym mówię, wcześniej się wycofałeś, okej? I dobrze o tym wiesz, wiesz, no.
Wiesz co, śmierdzi hipokryzją aż tutaj.
Ale jaką hipokryzję?
Wiesz, jak ja czuję, jak ja czuję teraz, jak ja czuję, co czuję, Kasjusz, wiesz, co zrobiłem?
Czemu się nie potrafisz przyznać? Wystarczy powiedzieć, nie chciałem się bić z Najmanem, bo się bałem, bo się bałem kompromitacji i wymyśliłem walkę dwóch na dwóch, no.
Aha, aha, i mój syn zmarł, bo ja się bałem kompromitacji.
No.
Ty...
No ale co ma syn do tego, jak ty się wycofałeś walk, z walki z Najmanem wcześniej? Miała być walka dwóch na dwóch. To nie jest tajemnica. Co ty cały czas tu się zasłaniasz tą przykrą sytuacją?
O czym, o czym ty mówisz? O jakiej ty konkretnej sytuacji mówisz?
No konkretnej sytuacji. Już wcześniej był, nie chciałeś się bić z Najmanem, powiedziałeś, że będzie walka dwóch na dwóch.
Jakiej? Na jakiej ty podstawie takie bzdury mówisz? No to ci tak powiedział Marcin Najman, a wszyscy o tym wiedzą.
No, no wszyscy o tym wiedzą. Wszyscy o tym wiedzą, wszyscy.
Wszyscy o tym wiedzą, że Ania będzie z Pawłem do ostatniego euro.
No. Ale to nie jest tajemnica. To nie jest tajemnica, nie?
A i to, i to jest fajne, i to jest obraźliwe. Ale co znaczy wszystko wiedzą? Co znaczy wszyscy wiedzą?
No ale przecież to nikt nie robi z tego tajemnicy, że mieliście się bić dwóch na dwóch. Śledzisz internet, coś tam chyba oglądasz.
No nikt nie robi z tego tajemnicy, że Ania będzie z tobą do ostatniego euro.
Ale weź się od, od Ani się odpierdol, kurwa.
To co cię oburza? O czym ty mówisz?
No.
Federacja rozdaje karty.
No.
Federacja zaproponowała walkę dwóch na dwóch.
No to, no ta i... No ta i...
Kogo gościmy na linii?
Witam, dzień dobry.
Cześć, kto, kto do nas dzwoni?
Szalony reporter oczywiście, nic o nas bez nas.
O, proszę.
Zaraz powie, że nie będzie rozmawiał, bo ma dziesięć spraw w sądzie.
Witam Michała, witam Pawła.
Siema.
Witam. No co, wzięliście sobie problem do federacji, co? To masz.
No nie no, kurwa, straszny, odklejony gość, kurwa, na maksa. Miesza ma...
Paweł, ja ci mówiłem, słuchaj, wziąć Murańskiego do federacji i się dziwić, że jest
Miesza mnie w wasze konflikty, gada mi jakieś tu niestworzone historie, nie?
Aha, odklejony, aha.
problem, to jak wylizać pizdę prostytutce i się dziwisz, że masz wtyczkę na usta.
To zaraz, zaraz. Odklejony to ty. Założyłeś, założyłeś kilka dni po, mojej, po śmierci mojego dziecka.
Zamknij tą mordę tam, kurwa łysy, ja taką impostację głosu.
Yy, o czym jestem odklejony? Bo ty jakąś, jakąś narrację robisz.
Założyłem, a ty założyłeś mózg?
Jacek to zło. To jak, na czym polega Jacek to zło?
Jacek, ja mam pytanie do Jacka. Ja mam pytanie do Jacka.
Bo Jacek jako, jako ojciec
Przestań drzeć tą
Weź
zmarłego dziecka jest...
mordę.
jest,
tym dzieckiem się cały czas nie
Ja
jest o...
zasłaniaj, bo to jest wstyd, kurwa, rozumiesz?
przestań drzeć tą mordę.
Ja cię kurwa zasłaniam.
Przestań drzeć tego ryja.
Ja się kurwa zasłaniam?
No, rozumiesz? No, zasłaniasz
Ja cię kurwa zasłaniam?
Przestań drzeć
Ty
się cały czas o
ryja.
śmierdzą.
dziecku gadasz, kurwa, idioto, nie?
Kurwa, ty...
Przestań drzeć
Ty
No,
ryja, Jacek.
knurze, ty kurwa.
no. Co knurze, kurwa?
Mogę?
Zasłaniam się.
No, cały czas gadasz o tym dziecku, kurwa.
Ja mam pytanie do Jacka.
Z szacunku dla niego byś nic o tym nie mówił. Nie zasługujesz na to, żeby ci polatać w klatce, kurwa, nie?
Mam pytanie do Jacka. Mam pytanie do Jacka.
Kurwa.
Ja mam pytanie. Czy jak ja wcześniej wstaję i
Nie poruszyłem jego,
Jeszcze raz,
zakładam szczękę,
jego imienia, to nie wypowiedziałem z szacunku, a ty cały czas o nim gadasz, no, no.
jeszcze raz, jeszcze raz. Weź mi ty, ty szacun, ty, ty nie wycieraj sobie gęby.
Nie masz szacunku do nikogo, nie? Nie zasługujesz na to, żeby ci polatać w klatce, no.
Nie wycieraj sobie gęby. Ty mi mówisz...
Ty sobie wycierasz gębę, cały czas tylko przywołujesz, nie mów tego.
ja dam radę coś powiedzieć, czy nie?
Aha, ty, ty klakierujesz typowi, który mówi, że sobie wzięliście problem, jak ja mówię, że problem polega na tym, że się zadałeś ze śmierdzącym, ze śmierdzącym typem, hejterem, który parę dni po śmierci mojego dziecka, nie, ty z nim siedziałeś, ty z nim siedziałeś na ławce, ty mu się rozpłakiwałeś, yy, ty mu się w rękaw płakałeś.
Szanuj zmarłych. Bo jesteś problemem, zobacz jak się zachowujesz, nie? To jest wasz konflikt, nie mój. Ja nie wiem, co jest między wami. Bo, bo przegiąłeś, przekroczyłeś granicę, to powiedziałem, to był pierwszą osobą, co wdeszło do mnie.
Ze śmierdzielem, który zamówił szczękę, zamówił szczękę z napisem jebać Murana i oczywiście przypadkowo wyszerzył się do całego
Ja tu jestem potrzebny w ogóle?
Ale to jest moja wina, że taką szczękę
świata. Z typem,
Ja tu jestem Potrzebny?
Co ja mam z tym wspólnego?
Nie, moja wina, moja wina, moja wina.
Ja, ja go wtedy nie znałem nawet, no. To ja jestem winny za wszystkie twoje konflikty, no.
I teraz mu tutaj klakierujesz znowu i e, mówisz, macie problem z Jackiem, bo ojciec
Jestem tu potrzebny?
No, no a jak się zachowuje?
jest wściekły, bo, do, bo, bo zrobił coś
Jestem tu
Ale niech to nie miesza
takiego, co się w
potrzebny?
twojej świętej pamięci syna, zrozum to!
polskiej tradycji, co się w polskiej tradycji w ogóle nie mieści w głowie.
Ty cały czas o nim mówisz.
Nie mieści się w głowie to, co on zrobił.
Słuchaj, ja sam jestem ojcem i doskonale rozumiem, jak wielka tragedia cię dopadła.
Plus, jak wrzucał, wrzucał obrazoburcze, wrzucał obrazoburcze materiały imitujące seks mój z Mateuszem, świętej, świętej pamięci Mateuszem, to też cię to śmieszyło.
Je... Ale co ja mam do tego wspólnego? To mnie śmieszyło, ja się z tego śmiałem? Ja tego nawet nie oglądałem.
A co robiłeś?
Mogę coś czy nie?
A, nie oglądałeś, bo ty nic nie wiesz.
No.
I teraz mu klakierujesz i ty wiedząc o tym, jak ja reaguję na tego typa i dlaczego, najważniejsze
Ale ja nie śledzę twojego konfliktu.
Jacek, Jacek Murański.
dlaczego, ty mu klakierujesz. No tak, Jacek przekracza wszelkie granice.
No bo, a nie przekraczasz?
A ja ci, po, ja ci powiem, na czym polega jeszcze manipulacja.
A nie przekraczasz?
Ten typ robi coś takiego, zaprasza kogoś, zaprasza do, do kogoś do siebie i wycina materiał. Kiedy nazwał mnie pedofilem publicznie przed całą Polską i Mateusz rzucił w niego mikrofonem, on robi coś takiego.
Mogę coś powiedzieć?
Wycina, stój! Wycina materiał, kiedy od momentu, kiedy Mateusz rzuca mikrofonem i mówi, no patrzcie, co, co mi ci murańscy robili, jak ja jestem pokrzywdzony.
Ale ja słyszę tu.
Zapominając dodać, że parę sekund wcześniej powiedział do syna o jego ojcu, że jest pedofilem.
Posłuchaj mnie teraz, kurwa, uważnie. Możemy tu się napierdalać, kłócić, możesz mówić o mnie co chcesz, kurwa. Tylko nie wpierdalajmy w to tej przykrej sprawy, która w twoim życiu się zdarzyła. Gdybym mogę dokończyć?
Sam się do niego zapisałeś, sam się do Matysiaka zgłosiłeś, sam się do niego zgłosiłeś.
Nie, nie wtrąciłem się nigdy w to, nigdy, nigdy, nigdy. Ja Mateusza bardzo lubiłem, w chuj mi było przykro, jak umarł, w chuj, kurwa. Napisałem bardzo ładnie, kurwa, media to podchwycił. Nie zrobiłem tego dla publiki, bo wiem, jak olbrzymia tragedia. I my możemy się konfliktować, tak? Bo, kurwa, uraziłeś moją dziewczynę i to mogę też dokończyć.
I do Ma- uraziłem gdzie?
Dobra, daj mi, daj mi, daj, daj mi coś powiedzieć, daj mi coś powiedzieć.
No już dowiedziałeś się, jak uraziłem. Jak uraziłem.
Daj mi coś, daj, możesz, mogę coś powiedzieć, dobrze, ale mogę coś powiedzieć, mam jedną, mam je, do, daj mi coś powiedzieć, mam jedną prośbę.
Nie buduj, nie buduj historii na czym, czego nie było. Nikt nie uraził twojej dziewczyny.
Sam jestem ojcem, doskonale rozumiem, jaką kurwa tragedię przeżyłeś. Nie chcę, nie, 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 ja w ten, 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 nie chcę iść w to w ogóle.
Dopiero jak ci to wykrzyczałem, ale jeszcze przed, jeszcze przed chwilą, jak wiedziałeś, co zrobił Matysiak, apelowałeś. Jacek, przestań, dopuśćcie Tomka do głosu.
Ale nie znałem tej sytuacji.
Aha, nie, już znałeś i dalej podtrzymywałeś.
Nie, no bo nie dałeś cichemu dokończyć.
Gdyby nie moja postawa, gdyby nie mój gest Rejtana, to by, da, to by to bydle miało prawo wypowiedzi.
Nie dałeś cichemu dokończyć. Posłuchaj, ja powiedziałem tylko, nie chcę, nie chcę dotykać tej sprawy.
A takie coś go dyskwalifikuje.
Dobrze, ale dobrze, Jacek, ale nie myl mnie.
Poza nawias społeczny go wystawia.
Nie, ty masz ze, ty masz ze mną walkę, a ja nie, jest, ja nie jestem przyjacielem twoich wrogów.
Poza nawias społeczny. A ty jedziesz do typa, a ty jedziesz do typa i się mu wypłakujesz w rękach i mówicie, o jaki ten Jacek niedobry, o jaki ten Jacek niedobry.
Ale posłuchaj mnie, posłuchaj Jacek, on, nie pojechałem ja do niego, tylko on przyjechał i akurat był pierwszym dziennikarzem, który się napatoczył na mnie.
Tak?
Dobra, skoro ty tego nie rozumiesz, nie masz tego poczucia, ja ci tego nie wytłumaczę.
Dobra, dla uspokojenia atmosfery, bo mamy jeszcze Reda, na li- Reda, który czeka, to powiedz.
Ja tylko nie, ja zamykając to. Ja, ja, ja szanuję, ja chcę coś powiedzieć, kurwa mać, nie przerywaj mi teraz, okej?
Ty niczego nie szanujesz.
No, ja szanuję, szanuję to, jaka wielka tragedia cię spotkała.
Wiesz, co ty szanujesz? Euro szanujesz, to szanujesz, niczego nie szanujesz.
Ale czemu się tak zachowujesz? Możesz sobie mówić, co chcesz, ja powiedziałem tylko jedno. Nie chcę rozmawiać na temat tego, co się wydarzyło, bo to szanuję bardzo i wiem, jak wielka tragedia cię spotkało. Jesteśmy na gali Freak Fight, on możemy się...
Fakty się liczą.
Nie, ja tego tematu nie poruszyłem.
Fakty, nie słowa. Przed chwilą był fakt. Miałeś okazję zachować się przyzwoicie.
Dobrze.
Miałeś okazję podłączyć się do mojego apelu, kiedy znałeś już od Michała prawdę o tym, co zrobił Matysiak.
To zachowałem się przyzwoicie, zakończyłem tą rozmowę.
Ale podbijałeś bębenek! Dla wyświetleń podbijałeś bębenek!
Nie, chciałem po... Posłuchaj, daj... Ale nie dasz dojść do słowa.
Męczyć Jacka! Męczyć Jacka!
Nie, nie, nie dałeś mi do...
Jest Matysiak, będzie show!
Ale...
Teraz panowie was zapraszam do pierwszego oficjalnego face to face. Zapraszamy panów.
Tak ci weszło, weszło z tego Najmana, że kurwa, bo obawiam się, co zrobisz. Wiesz, tak, od razu, żebyś wiedział, że będzie reakcja.
Nie, spokojnie, bić, bić, to, bić to się będziemy w klatce.
Będzie akcja, będzie... Będzie akcja, będzie reakcja, żeby nie było. Już drugi raz rąk nie opuszczę.
Słuchaj, ja mam swoje zasady.
No właśnie widziałem.
Co co widziałeś? Przecież to ty na mnie, ty, ty, ty na mnie, ty na mnie ruszyłeś.
Pokazałeś. Pokazałeś, jakie masz zasady. Jak apelowałeś, żeby Matysiak został na linii.
Bo chciałem usłyszeć do końca, chciałem usłyszeć, nie.
Żeby wykończyć Jacka.
Nie, ale nie.
Przecinać.
A kto, za, kto, kto zaapelował, kto zaapelował, żeby to zakończyć?
Przecinać serce żyletką. Przecinać. Ja!
Nie, ja, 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 ty cały czas o tym mówisz.
Jeżeli nie pamiętasz. Tak, zaapelowałem do ciebie.
Panowie, pozycja bokserska przodem. Przodem, przodem już do kamery.
Mówię, ja mu nie wierzę, dlatego teraz dopiero mogę.
Teraz nas czeka krótka przerwa reklamowa i zaraz wracamy już z Redem, który się zmierzy ze zwycięzcą pojedynku.